Hey, partner.
What's up? It's over. Cops. God damn it.
I will eat you!
Chcesz poczuć emocje? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i wymień je na PaySafeCard, PayPal, skiny do CSGO, klucze do gier i wiele innych. Wejdź na grynaplus.pl i spróbuj sam.
Siemanko, z tej strony Fanmilek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak niektórym twórcom po czasie zaczyna odwalać palma oraz zaczynają gadać głupoty na swoich filmach, których potem nawet nie cenzurują, co jest zabawne. Także ostatnio w internecie parę osób wspomniało o pewnej wpadce Unboxalla, mianowicie na jednym ze swoich filmów, gdzie razem ze swoją nową ekipą, a swoją drogą do tego też zaraz przejdę, oglądał swoje stare filmy. No i w momencie, kiedy oglądał te filmy, to oglądał on również film Kruszwila, gdzie tam był jakiś test wody czy coś takiego. No i podczas reagowania na ten właśnie film powiedział coś takiego.
Ta tuba na środku to jest taka tuba, to miała być tuba na wino. Oni kupili z Wawrzyniakiem taki najtańszy dzbanek i go okleili takimi pineskami za 1000 groszy. <laughs> Takimi żetonikami.
A ta woda to dostała, to pewnie raz se kupili i potem wlejewali na
Kranowa była lana jak Wawrzyn do zlewu chodził częściej niż ja się masturbować czasami.
Oczywiście wiadomo, każdy wie, kim jest kamerzysta, jak się nazywa i tak dalej. Jednakże moim zdaniem mówienie tego tak wprost i to jeszcze przez tak dużego milionowego youtubera jest zwyczajnie głupie i chamskie. Dlatego, że jednak ukrywanie się przez kamerzystę jest pewnego rodzaju elementem jego wizerunku. I pomimo tego, że każdy wie, jak on się nazywa, no to i tak tworzy to taką fajną otoczkę, jednakże jest to taka postać, że każdy wie, jak ona się nazywa, ale z drugiej strony nikt nie wie, no wiecie, o co chodzi. Poza tym warto jeszcze dodać, że kiedy Unboxall nie pokazywał twarzy oraz swojego wizerunku, no to też dużo osób wiedziało już, jak on się nazywa i tak dalej, no bo przykładowo wrzucał na hajsowników Gimpera swoje przeróbki ze swojego prawdziwego konta na Facebooku. No i jakoś wtedy nikt nigdy nie wypowiedział się na jego temat w taki sposób i nie nazywał go po nazwisku oraz nie śmiał się przede wszystkim z tego, co on robił. Kanał Unboxalla zaczął tak naprawdę iść na dno w momencie, kiedy po prostu pokazał on twarz. Ale oczywiście nie jest to tak, że jeżeli pokażesz twarz na YouTubie, no to od razu tracisz kanał, no bo przecież Dramcia pokazała twarz, a jej kanał cały czas funkcjonuje. Tak samo Master Czułek, czyli Dezy, pokazał twarz, no i też nic się nie stało. Zmienił on nawet swój content i teraz tworzy nadal ciekawe filmy. Także żeby nie było, że pokazanie twarzy zawsze kończy się upadkiem kanału. Jednakże w przypadku Unboxalla, no niestety nawet jego nazwa nie jest już adekwatna do treści, które publikuje na swoim kanale, ponieważ zaczęło to iść coraz niżej, zaczęło to iść coraz bardziej na dno, a ostatecznie jego kanał jest tak naprawdę kanałem, który tworzy filmy dla dzieci, ale żeby tego było mało. Poza tym dziwacznym contentem, który on tworzy, do którego oczywiście nic nie mam, ale bardziej mam to do osoby, która to wykonuje, no to jeszcze pojawiła się jakaś nowa ekipa i naprawdę mnie to zastanawia, czemu każdy teraz tworzy ekipy, skoro oczywiste jest to, że one nie mają prawa bytu, ponieważ mamy ekipę Friza i to ona jest w tej jakby topce ekip, No i serio, jeżeli teraz ktoś chce stworzyć ekipę, to naprawdę powinna ona się czymś serio wyróżniać, bo ja odnoszę takie wrażenie, że ludzie po prostu myślą sobie, że ekipa to jest aktualnie jakiś taki nowy trend na YouTubie, jak sobie ją założysz, to automatycznie odniesiesz sukces. No tylko, że to tak nie działa. Także patrząc aktualnie na kanał Unboxalla, można wywnioskować, że no trochę mu odwaliło i sam nie do końca chyba wie, co chce tworzyć. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że youtuberzy się zmieniają, że ludzie się zmieniają, no ale przykładowo taki Gimper wcześniej tworzył swojego Overwatcha hajsowników, a teraz nadal go tworzy. Unboxall nie dość, że nie robi już unboxingów ani recenzji, z czego tak naprawdę składa się jego nazwa, to jeszcze do tego całkowicie zmienił content, plus pozwala sobie moim zdaniem na trochę za dużo na swoich filmach. Okej, także w tym odcinku to by było już na tyle. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej całej sytuacji z Unboxallem. Widzimy się już w kolejnym filmie, do następnego, no i siema.